Zaczynamy muzykę, poprosimy.
Uwaga, dron pracuje.
Agata w prawo. Uwaga, do środka. Cztery, wysoko ręce. I w drugą stronę, do tyłu. I jeszcze raz.
Trzy, cztery.
I do tyłu. W prawo odstawiamy. Raz, dwa, trzy. I w lewo. Raz, dwa, trzy.
Cztery.
I wchodzimy do środka.
Do środeczka.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz dwa razy. Odstaw, odstaw, obróć się i klaśnij.
To trochę
Odstaw, odstaw, obróć się i klaśnij. I do środka. Raz. I w miejscu.
w miejscu, w miejscu. Maszerujemy w miejscu.
I wszystko od nowa. Zaczynamy. Do środka. I w prawo. Cztery. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I do środka. Staw, odstaw, obróć się i klaśnij. Raz, dwa. Obróć się, klaśnij. I do środka.
Najzdolniejsi tancerze w Europie.
I,
Lublinianie, wszystkie pokolenia tańczą.
i w miejscu. No i się rozpędzamy. Uwaga, wszystko od nowa. I można podskakiwać. I do środka. Rozpędzamy. Kto może, to daj Boże. Uwaga, w bok nie rozpędzamy. Raz, dwa, trzy. Hej, w drugą stronę. Raz, dwa, trzy.
O, maturzyści przyszli.
I do środka.
Witamy, ma... Witamy maturzystów, gratulujemy. Fajnie, że jesteście z nami.
Obrót.
Dołączajcie teraz.
I klaśnij. Raz, Dwa. Obrót i klaśnij. I do środka.
Idą maturzyści!
I
Witamy was, kochani, gratulacje! Chodźcie do nas!
uwaga, unosimy ręce, pięknie się kłaniamy i maturzystów witamy! Odebrali świadectwa.
Leszku! Tak, ale są jeszcze pójdą cały, cały korowód maturzystów. Brawo dla maturzystów, oto przyszłość naszego Lublina.
Kochani,
Brawo, kochani! Chodźcie do nas.
Łukasz, Łukasz.
Przynajmniej na jeden taniec. Zatańczcie razem z nami.
Pani Ewo, jak jedno słowo, bo musimy zaraz kończyć, ale tu młodzież pytała się, co możemy jeszcze zatańczyć razem. Chodźcie, Belgijka dla wszystkich.
Maturzyści, zapraszamy!
Stajemy parami. Gotowi?
Belgijki!
To szybko pokażemy, jak się tańczy, a kto nie umie, to się w trakcie nauczy.
Trzy minuty. Belgijka dla wszystkich. Proszę bardzo.
Jeszcze nie, najpierw nauczymy, najpierw nauczymy. Uwaga, zaczynamy, robimy tak. Raz, dwa, trzy, zwrot. Idziemy tyłem. Raz, dwa, trzy, stop, do przodu. Raz, dwa, trzy, zwrot. I tyłem. Raz, dwa, trzy, stop. Do siebie, od siebie, zamiana. I do siebie, od siebie, zamiana. Powtarzamy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, zwrot. Raz, dwa, trzy, stop. Raz, dwa, trzy, zwrot. Raz, dwa, trzy, stop. Do siebie, od siebie, zamiana. Raz siebie, do siebie, zamiana. Oj, dana, dana, ale będzie ładnie. Ręce gotowe, nogi gotowe. Uwaga! I do siebie. I zamiana. I do nowa, do przodu idziemy. Raz, dwa, trzy, zwrot. I raz, dwa, trzy. Do siebie. I do przodu.
Ik ga naar de Franse zwier, wil mij God een trouw begeven, nooit een schone vrouw gezien.
I do siebie, do siebie. I zamiana.
Met mijn ander was ik nog met geweld op mijn
I po kole chodźcie do środka, jak za mało miejsca na zewnątrz. Chodźcie do środka, zrobimy drugie koło. Do siebie, od siebie. I do przodu. Za nami.
Van de vrouwen, maar dat was er geen bent. Nooit kan zij er wakker zouwen, nooit is zij het wel content.
I,
Was ik nog, nog, met mijn ander was ik nog met geweld op mijn Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens zijn, nooit kan ik iemand beschenken met een glaasje bier of wijn.
i do przodu. Prawo, teraz tyłem do przodu. Teraz przodem do tyłu. I do siebie, od siebie.
Was ik nog, nog, met mijn ander was ik nog met geweld op mijn
I do przodu.
I do przodu!
Bardzo dziękujemy. Kochani, czekajcie jeszcze.